Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku będzie królować polska ekstraklasa. Będę Wam opowiadał o Patryku Sokołowskim, czyli byłym zawodniku Legii, o wychowanku wojskowych. A dlaczego będę Wam opowiadał o tym zawodniku, który w tym sezonie rozegrał dwa spotkania, tak na dobrą sprawę to tylko dwie minuty. Kosta Runjaić jakby tego piłkarza skreślił. Patryk przegrywał rywalizację <clears throat> między innymi z Śliżem, Kapustką, Litim, no i wieloma Strzałkiem i wielo, wieloma innymi piłkarzami, którzy mogli grać na jego pozycji. Tak na dobrą sprawę z Śliżem, no bo Patryk Sokołowski to był taki typowy defensywny pomocnik, który czasem potrafił zdobyć bramkę. Legia gra na jednym takim zawodnikiem, a z uwagi na to, że reprezentant Polski był w niesamowitej formie, w związku z tym <coughs> Sokołowski musiał odpoczywać. Ale dlaczego tutaj nagrałem ten materiał? No to ponieważ program Pił Transferowy Młyn, który jest emitowany na Kanale Plus, ostatni odcinek natchnął mnie, no bo zarówno redaktor Gleń, redaktor Olbrych, czy również redaktor Kaplica zastanawiali się, czemu ten zawodnik, mimo tego, że jakby był drugoplanowym piłkarzem, mało grał, po dwóch latach no pięknie był żegnany, że Żyleta, pamiętacie to spotkanie z Cracovią, to, które odbywało się w Warszawie. Mieliśmy transparent żegnający Patryka Sokołowskiego. Następnie ten piłkarz pojawił się na boisku. Kapustka zdjął opaskę kapitana i założył Sokołowskiemu. Następnie był wielki aplauz. Dyrektor sportowy Zieliński, prezes Mioduski, bili brawo. Cały stadion, Żyleta, wschodnia, zachodnia, ca-, całe, wszyscy kibice wstali, klaskali, był wielki aplauz. Można powiedzieć, że Patryk Sokołowski był żegnany tak jak malarz. No, a dlaczego tak się działo? No, z uwagi na to, że to był wychowanek. Co prawda właśnie redaktorzy Kanału Plus nie zauważyli tego faktu. Stwierdzili, że ten piłkarz w ostatnim czasie no, był taki drugoplanowy, nie, nie zasłużył na takie pożegnanie, że było one Przesadne, a ja się tutaj właśnie z tym nie zgadzam, bo uważam, że Patryk Sokołowski na takie zachowanie zasłużył. Ostatni, dlaczego odchodzi z Legii Warszawa? No bo ma dwadzieścia dziewięć lat, przegrał tą rywalizację, tak jak wam tu wspomniałem, z Śliżem, z Kapustką, z Elitim, z Strzałkiem, z, także z Czeliaką czy Haratinem. Więc a jest w takim wieku, że chciał grać już na dobrą sprawę. Patryk Sokołowski już chciał rok temu opuścić Legię Warszawa, ale Kosta Runajć, także Jacek Zieliński nie chcieli, żeby opuszczał, no bo ten piłkarz w ostatnim czasie mniej grał, ale także, że, ale biorąc pod uwagę, że to był wychowanek, także warszawiak, przechodził prawie wszystkie szczeble, jeżeli chodzi o akademię i w Legii Warszawa, wracając do wojskowych, rozegrał w sumie czterdzieści spotkań, tak jak pokazuje nam dziewięćdziesiąt kropka P L. Sokołowski był dobrym duchem i uważam, że to była jego udana przygoda, jeżeli chodzi o Legię Warszawa. Co prawda mistrzostwa nie zdobył kiedyś z Piastem Gliwice, ten mistrzowski tytuł razem z Jodłowcem i Czerwińskim zdobywał wtedy, kiedy właśnie drużyna Fornalika nas zaskoczyła wszystkich, ale w polskiej Ekstraklasie wszystko zdobył, bo gdy wrócił do Legii, no to zdobył Puchar Polski, Superpuchar i ważną rolę odzy-, o-, odgrywał w tym sezonie. Pamiętacie, co Czesław Michniewicz, no trochę to wszystko nam, no powiedzmy tą Legię ro-, rozbił. Wtedy ta Legia Warszawa, gdzie było bardzo dużo tych obcokrajowców, brakowało takiej tożsamości. Pojawił się Aleksander Vuković, wrócił i także Jacek Zieliński zastąpił dyrektora Kucharskiego, jakby chciał zbudować tą tożsamość. I między innymi wtedy Patryk Sokołowski w wieku dwudziestu siedmiu lat wracał w grudniu do Legii i Vuko na tego piłkarza stawiał. Między innymi właśnie Sokołowski zdobył dwie bramki i w tej rundzie wiosennej, gdy, gdy, gdy Legia musiała się jakby odbudować, na nowo narodzić, uratować sezon, utrzymać ten byt, no to Sokołowski był ważnym zawodnikiem, no bo pamiętamy, że tam, tam, tam yy, Śliż był, prawda, tak, i był, był Kapustka kontuzjowany, yy, także był, był Rosołek, na niego Vuković mniej stawiał, więc nie było takiej rywalizacji, yy, jaka, jaka mia-, ma miejsce teraz. I w tamtym momencie, tamtą rundę Patryk miał bardzo dobrą, był kluczowym zawodnikiem jako taki wychowanek, zawodnik mający to legijne D N A. Spełnił swoje wielkie marzenie, bo pamię- pamiętacie, że za czasów zarówno właśnie tej mistrzowskiej Legii, kiedy był ten złoty okres, gdzie, gdzie no na środku, w środku pola, no przecież był Łukasik, Furman, Kopczyński, Antolowicz, czy, czy, czy nawet Jodłowiec, no to wychowankowi Legii Sokołowskiemu ciężko było się jakby przebić, w związku z tym wrócił do tej Legii taką okrężną drogą, no bo próbował swoich sił w Pruszkowie, także w Wigru, w Suwałki, następnie w Olimpii Elbląg i trafił do Piasta Gliwice, gdzie właśnie tam jego gwiazda <coughs> pod wodzą Waldemara Fornalika rozbłyskła i był jednym z kluczowych zawodników tej drużyny, która wtedy sensacyjnie zdobywała mistrzowski ty- tytuł. I w pewnym sensie wcale się nie dziwię, gdy nadarzyła się okazja, trafił do tej Legii pod wodzą Vukovicia, grał, zdobywał ważne bramki, był kluczowym zawodnikiem w tej drużynie, która właśnie walczyła o utrzymanie. Pamiętacie, wtedy Wszołek, który wrócił też wtedy z Berlina, asystował, Josue wrzucał piłki, Rosołek ważne bramki zdobywał i właśnie Patryk Sokołowski. Ci zawodnicy odgrywali wtedy kluczową rolę w walce o te utrzymanie. Pojawił się Kosta Runjaić jeszcze w tym zeszłym przejściowym sezonie, co Legia zdobywała Puchar Polski i Superpuchar. Patryk grał więcej, ale z biegiem czasu już, jeżeli chodzi o tą rundę wiosenną i teraz jesienną, był powoli odstawiany. Chciał już nawet z pół roku temu, rok temu odejść, ale jego małżonka spodziewała się dziecka, w związku z tym dyrektor Zieliński jakby namawiał tego zawodnika, żeby jeszcze został, wypełnił kontrakt, także to był dobry duch drużyny. Więc ja powiem Wam szczerze, z tej perspektywy ten transfer oceniam dobrze, no bo Patryk wrócił w odpowiednim momencie do Legii, do swojego domu, do Warszawy. Jako wychowanek spełnił to swoje marzenie, zdobył trofea, uzupełnił tą kolekcję swoich pucharów w polskiej ekstraklasie. Wszystko wygrał i teraz w wieku dwudziestu dziewięciu lat ma oferty z Cracovii, również Górnika Zabrze, Radomiaka. Jestem ciekaw, gdzie, gdzie trafi Radomiak, to jest dobre miejsce, tam można powiedzieć, że zarówno kibice Legii lubią się z Radomiakiem, plus do tego gra tam Wolski, kilku piłkarzy o tej przeszłości legijnej, a również To dobre miejsce dla niego byłby Górnik Zabrze, no bo już na Śląsku grał, przecież tam mistrzowski tytuł zdobywał z Piastem. W Zabrzu jest Jan Urban, czyli trener, który, który, który lubi takich zawodników, także z przeszłością le- legijną. Tak, coś nie do końca jakbym Sokołowskiego widział w Cracovii, w tym, w tym, w tym, w tym zespole. No zobaczymy, na jaki zespół zdecyduje się Patryk Sokołowski, ale tak powiem Wam szczerze i tu jeszcze raz podkreślę, dlaczego Sokołowski był tak żegnany, mimo tego, że przez ostatnie pół roku nie odgrywał ważnej roli. No bo był wychowankiem przede wszystkim. Druga sprawa, odegrał ważną rolę w tym sezonie, kiedy Legia broniła się przed utrzymaniem. Wtedy był filarem, był dobrym duchem. No wiadomo, wychowankom trudno, trudno jeszcze przebić. Pamiętam te czasy jeszcze przed I T I, kiedy był Polmot. Pamiętacie Tomasza Jarzębowskiego, wychowanka Legii, który, który był takim jedynym zawodnikiem, był ulubieńcem Żylety. Także taki defensywny zawodnik, także mógł grać na boku. Nieszcze, nie, niestety często był kontuzjowany, ale także był ulubieńcem Żylety. Czy pamiętacie Smolińskiego, wychowanka, który pochodził z Bródna, często nawet na podwórkach brudnowskich grał z Wojtkiem Kowalczykiem w piłkę, wtedy kiedy przebijał się do tej Legii, no i jak zdobywał ważną bramkę, był odkryciem polskiej ekstraklasy, to także Smoliński był uwielbiany. Później nastał jakby ten czas tych wychowanków, którzy z akademii wychodzili, a, czyli, czyli no mieliśmy Furmana, Łukasika, Żyro, Wolskiego i tak dalej, i tak dalej, ale wielu piłkarzy no, nie było w stanie się przebić, jakby, jakby jeżeli chodzi o tą akademię, no bo głównym jakby zadaniem Akademii Legii Warszawa jest produkowanie tych zawodników i gdy się rozejrzymy po Ekstraklasie, wielu tych, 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 tych piłkarzy tam gra. I nagrałem ten odcinek o Patryku Sokołowskim, dlatego że dzisiaj ten program transferowy Młyn natchnął mnie do tego, gdy zorientowałem się, że redaktorzy właśnie Gleń, redaktor Kaplica, prowadzący, czy pan redaktor Olbrych, no jakby nie do końca wiedzieli, dlaczego Patryk Sokołowski um, no, jest w taki sposób żegnany, że była przesada, a ja jako właśnie mm, warszawiak i zorientowany w tych, w tych sprawach, jeżeli chodzi o um, Warszawę, Legię, będąc tu na miejscu, no o tym doskonale sobie zdawałem, bo jednak karierę Patryka Sokołowskiego miałem lepiej prześwietloną. Warto tutaj także podkreślić, że to był zbieżność nazwisk, A Patryk Sokołowski, wielu Sokołowskich grało w Legii. Pamiętacie Sokołowskiego pierwszego, który dzisiaj jest trenerem, który także w Izraelu grał kilka spotkań w <laughs> reprezentacji, rozegrał te czasy, kiedy była ta Legia Jóźwiaka, Zielińskiego, Saganowskiego, Murawskiego, Majewskiego. No to, no to właśnie ten, ten Sokołowski w środku pola nieraz potrafił dać fajnego pasa nawet do Włodarczyka czy Świtlicy. Zdobywał z Legią mistrzostwo. Później mieliśmy Sokołowskiego dwa. Pamiętacie tego zawodnika, który trafił z Amiki Wronki i również w tych, tych, tych czasach, bym powiedział, kiedy na Legii było biednie, no bo Polmot jakby no, nie miał dużych finansów, miał problemy no, finansowe. W związku z tym takie transfery często bezgotówkowe Legia przeprowadzała i także ten zawodnik był wzmocnieniem wojskowych. No i mieliśmy właśnie wychowanka Patryka Sokołowskiego, Sokołowskiego trzy, który jakby z akademii przechodził ten cały proces szkoleniowy, ale żeby zadebiutować w Legii, musiał iść taką drogą okrężną, czyli tak jak wam powiedziałem, by grać w <laughs> Elblągu, w Suwałkach, w Pruszkowie, w Gliwicach zdobyć mistrzowski tytuł i w pewnym momencie wrócić do tej Legii i zdobyć brakujące trofea. Więc, więc, więc ten piłkarz w pełni zasłużył na takie pożegnanie. A dlaczego opuścił Legię Warszawa? Ponieważ w ostatnim czasie przegrywał tą rywalizację w środku pola. No, musiał rywalizować z reprezentantem Polski, który najprawdopodobniej lada chwila wyjedzie za, za granicę. Plus do tego dochodził młody, utalentowany strzałek, Kapustka, Elitim. Na tej pozycji także tam mógł grać Muci, biorąc pod uwagę to, na jaki system decydował się Costa. Również oglądaliśmy na przecież także Haratina, Czeliakę, często właśnie Czeliaka dostawał szansę od Costy. No i w ostatnim czasie można powiedzieć, że Patryk nie należał do faworytów trenera Legii. Kontrakt się ko- kończył, w związku z tym w wieku dwudziestu dziewięciu lat chce grać. Jest to dobry wiek dla piłkarza, więc jakby będzie szukał do nowych wyzwań, więc przede wszystkim rywalizacja dosyć duża w ostatnim czasie, plus do tego trener nie widział go w tej koncepcji.
Patryk Sokołowski spełnił jakby to swoje zadanie, czyli jako wychowanek powrócił do Legii, zadebiutował, pomógł w tym trudnym czasie. Następnie w tym, w tej drodze, kiedy graliśmy w europejskich pucharach, jako wychowanek był ważnym głosem w szatni, był lubiany przez wielu, wielu kolegów, mimo tego, że w ostatnim czasie nie grał, był bardziej takim piłkarzem treningowym, nie robił żadnych kwasów, co takich piłkarzy się ceni i w pełni zasłużył na takie pożegnanie, jakie mu zgotowała Żyleta. Jestem ciekaw, co ogólnie wy sądzicie o Patryku Sokołowskim. Czy tęsknicie za polską ekstraklasą? Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to w najbliższym czasie dalej na kanale będzie tutaj królował turniej czterech skoczni. Będę Wam komentował poczynania podopiecznych Tomasza Tumbiślera. Także będzie się pojawiała piłka nożna, również koszykówka. Niedługo mamy rozstrzygnięcie plebiscytu na najlepszego sportowca. Również to skomentuję. Powoli już zaczynam tęsknić za polską ekstraklasą, ale do lutego i do pojedynków Legii z Molde jeszcze mamy trochę czasu. Jeśli podobał się Wam mój materiał, pamiętajcie o łapce do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, także do komentowania. Czekam na Wasze opinie o Patryku Sokołowskim. Uciekam leczyć gardło. Pamiętajcie o tym, żeby udostępniać kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!